Przyjechał dobry przeciwnik, wlał nam i, i żeśmy przegrali. No, tyle można powiedzieć o tym spotkaniu. Musimy powyciągać wnioski. Wiemy, że gdzieś tam sprzętowo zaczynamy mieć jakieś problemy dość spore i, i trzeba to powyciągać. Mamy trochę czasu, żeby usiąść i poodrabiać.
No Toruń był faworytem, co do konserwacji to się zgodzi, nerwowości u nas nie było. Była determinacja, konstruktywne dyskusje, konstruktywna wymiana e, zdań, e, dobre czytanie toru przed zawodami. Ja analizowałem te ostatnie dwa mecze zwłaszcza. E, całkiem inny tor był na, e, z Wrocławiem, inny był z Zieloną Górą. E, ten bardziej przypominał tor z Wrocławiem. Też w podobnym torze zawodnicy mogli u nas pojeździć, ale to ja nie mówię, że to jest było zasadnicze, ale chodziło o to, żebyśmy sobie porozmawiali i, i e, określili sobie, w jaki sposób i e, z jaką determinacją mamy jechać. I tą determinację było widać na torze, e, dlatego dziękuję wszystkim, nie będę tu wymieniał zawodników po kolei, ale to byliśmy w tym sezonie jedną wielką drużyną.
Wie pan, co się stało, to będziemy rozmawiać po meczu też z Patrykiem i, i nie będziemy wyciągać teraz jakichś wniosków. Gdzieś miał problem ze sprzętem i myślę, że to jest to, a no, zobaczymy, jak będzie dalej.
Były dywagacje, Szymon trochę wahał się co do drugiego motocykla, może gdyby wziął drugi motocykl, było znacznie lepiej, ale mówię, no zbyt, zbyt byliśmy na styku, żeby takie ryzyko podjąć, ale determinacja jego była przeogromna i te punkty były bardzo ważne. O, tak samo jak Oskara Pfeiffera, który pokazał, że ma potencjał i ci, którzy go za szybko skreślali, no muszą zweryfikować troszeczkę to, ale mówię, to jest ten mecz, to już przechodzi do historii, musimy myśleć o meczu następnym e, i budować, budować swoją moc przed tym spotkaniem.
Dlaczego się nie zdecydowałem na Pawła? W, mieliśmy układ pól taki, wiedziałem, że pierwszemu pasować może, faktycznie można było zamienić, zamienić zestaw pól, ale gdzieś tam myślałem o Wiktorze, bo też trochę pogrzebał w sprzęcie, poszedł w tą stronę, w którą myśleliśmy, się okazało to błędem.
I pracujemy wszyscy nad tym i oni też. To jest bardzo ważne, że jeżeli juniorzy zdobywają punkty, to no, odciąża tą sytuację, e, gdzie ktoś może potknąć się z, z seniorów.
Gdzieś tam Antek fajnie się pokazał w ostatnim meczu, liczyliśmy, że, że ten występ jego dzisiaj będzie lepszy, ale niestety no, wyszło jak wyszło.